Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Gieniutki. Dzisiaj na tapecie będzie paletka o nazwie Glowkitulca. Jak widać, zdecydowanie jest glow. Jest to paletka, która powstała przy udziale Katarzyny Kitulec razem z marką Makeup Revolution. I przyznam szczerze, że nie mogłam się już jej doczekać, dlatego że cena tych dwóch paletek, bo są tu dwie paletki, wcale nie jest jakaś porażająca. I chciałam zobaczyć, czy rzeczywiście to jest coś, czego w życiu mi brakowało i na tym się dzisiaj skupimy, czyli na tych właśnie pięknych rozświetlaczach, które mam. W jednym z ostatnich filmików powiedziałam Wam, że konturowanie twarzy najlepiej wykonywać takimi bronzerami, które są matowe. I niestety muszę dziś stwierdzić, że nie miałam koniecznie racji. Wszystko zależy od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. Jeżeli chcemy uzyskać maksymalny efekt glow, to rzeczywiście do tego celu możemy wykorzystać bronzery, które mają domieszki jakichś takich błyszczących pigmentów, natomiast no, trzeba umieć się nimi posługiwać. Wracając do tej paletki, koszt takiej paletki to jest w zasadzie zestawu paletek, to jest czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i na opakowaniu możemy przeczytać w języku angielskim Build your highlight using base palette for a soft glow or topper palette for an intense sparkle on face and body. Czyli w dosłownym tłumaczeniu możemy budować nasze rozświetlenie za pomocą albo paletki bazowej, albo toperowej, ale w rzeczywistości sama Kasia zaleca nam mieszanie paletki i bazowej, i toperowej, żeby osiągnąć maksymalny glow. I jak widzicie, dzisiaj nie tylko mam <laughs> okulary na sobie i bardzo delikatny makijaż, ale w ogóle nie zrobiłam konturowania. Mam pomalowane oczy, mam nałożony podkład, mam pomalowane usta i nic więcej. Specjalnie po to, abym mogła razem z Wami przetestować tą paletkę. I pierwsza rzecz, od której zaczniemy, to oczywiście swatche. Pamiętajcie, że swatche e, inaczej wyglądają na ręku, inaczej wyglądają na twarzy, więc nie przejmujcie się. Czasami te swatche na rękach nie wyglądają dobrze. Pamiętajcie, że paletki nie są stworzone po to, żeby utrzymywać cienie, czy y, topery, czy bazy właśnie na rękach, tylko po to, aby mieć je na twarzy i one zupełnie inaczej współpracują z naszą buzią, a inaczej współpracują z naszymi rękoma. I teraz właśnie, jedyna rzecz, do której tutaj mogę się doczepić, to oprócz tego, że to opakowanie pięknie wygląda i fajnie, bo jest kartonowe y, i idziemy w to, że coraz więcej rzeczy produkujemy w wersji ekologicznej, to wyciąganie tych paletek ze środka naprawdę przysporzyło mi sporo problemów i pierwszy raz, kiedy wyciągałam te palety, pomagał mi mój mąż. Jestem ciekawa, czy teraz również będę musiała go prosić o pomoc, czy, czy poradzę sobie sama. Dobra, coś tu się dzieje.
No, <laughs> chyba, o, udaje mi się, udało mi się, no, musiałam się postarać, ale jest, jest. Mamy piękne dwie paletki i one obie są razem, tak? I zaczniemy od tej paletki bazowej. E, paletka bazowa, tak samo jak paletka toperowa, zawiera takie lusterko. Ja je teraz zakryję i pokażę, jak sama paletka wygląda. E, mamy tutaj rozświetlacze, przy czym tutaj jest taki typowo rozświetlacz złoty. Tutaj mamy dosyć mocny brąz i widać, bo ja tutaj paluchami po nim jeździłam, że on jest taki... No zaraz Wam powiem dokładnie, bo zrobię swatche, a to jest taki puder, który możemy traktować jako dodatkowy taki puder satynowy z lekkim rozświetleniem. On ma nam pomóc w takich przypadkach, jak ja na przykład mam teraz twarz i u Was na podglądzie widać, że ta twarz jest lekko rozświetlona, ale w rzeczywistości ona jest bardzo mocno matowa, więc taki puder tutaj nada się na to, żeby ją delikatnie rozświetlić. Natomiast tego pudru nie polecam osobom, które są blade. Ja już wcześniej używałam tego pudru i on w rzeczywistości wygląda tutaj dużo ciemniej niż na podglądzie. E, Może Wam porobić plamę, tak? Ale mimo wszystko e, dla osób, które nawet lekko się opalą, czyli ja jak wyjdę na, na świeże promyki słońca, to na pewno będę mogła dużo, dużo bardziej tutaj z tego korzystać. Więc tak wygląda paletka bazowa. No i zaczniemy od e, tego pudru, który, który służy naszemu rozświetleniu. E, I dalej mamy Create i Camplify. I przesłoczujemy je troszeczkę. No i zaczniemy od tego, od tego pudru. Popatrzymy sobie tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. No i widać, słuchajcie, że na mojej skórze, no on tutaj, co prawda zesłoczowałam go na dłoni, ale no on jest dosyć ciemniejszy, ale widać to, to rozświetlenie takie fajne, delikatne, satynowe. Nie jest to takie mocne, to ma za zadanie nam tylko tak, wiecie, podkręcić tą buzię. Dobra, teraz dalej mamy to złotko nasze. No i tu już widać, że no ten glow jest taki fajny, konkretny, ale zobaczcie, co jest ciekawego, nie? Że człowiek by się spodziewał, że po, po tym złocie, że on będzie mocno przyciemniać skórę, a w rzeczywistości jak tak obracam tą rękę, to jakiegoś zbytniego przyciemnienia nie ma. Jest leciutkie, ale nie za mocne. No i tutaj ten najciemniejszy z całych y, paletek obu, z całych paletek obu, y, ten trzeci rozświetlacz.
O, i tu już jest maks, nie? No i tu już widzimy, że to jest dobre dla osób albo bardzo mocno opalonych, albo jeżeli będziemy robić konturowanie w postaci bronzera, co zamierzam dzisiaj wykorzystać. Ale powiem Wam, że ja w ogóle tych obu paletek stosowałam jako cieni do powiek i one wyglądają bosko, tylko wiadomo, że jeżeli użyjemy samych paletek, no to brakuje mocnych przejść, więc podkręcałam to sobie jakimiś takimi brązowymi, ciemnymi pigmentami. Ale ogólnie efekt był zarąbisty, więc nawet jeżeli nie, nie używacie wszystkich rozświetlaczy z tych paletek, to naprawdę świetnie wyglądają na oku. Czyli to jest ta pierwsza trójka, która z pierwszej paletki bazowej. A zaraz pokażę Wam z paletki toperowej. I teraz tak samo jak w poprzedniej paletce mamy tutaj lusterko, które schowam. No i tutaj mamy już takie typowe toperowe rozświetlacze, czyli my możemy sobie bazę zrobić za pomocą tamtej poprzedniej paletki albo za pomocą różu czy jakichś swoich bronzerów i tak dalej. Natomiast tym możemy dodać tego efektu glow. No widać, że ta paletka moja jest troszeczkę brudna, bo ja już z niej troszeczkę korzystałam i ona będzie się brudzić. Ale to jest nieważne. Fajnie, że jest to kartonowe opakowanie, bardzo mi się to podoba. A mimo tego tą paletkę chwyta się fajnie, fajnie się trzyma. Czy można ją obracać? No, nie można jej obracać, tak? Znaczy ja bym mogła tutaj to zrobić na siłę, ale niestety uszkodziłabym paletkę. No, ale mniejsza z tym i tak w jednej ręce naprawdę wygodnie się to trzyma, więc nie powinniśmy mieć z tym problemu. Więc zaczniemy sobie swatcha. Dołożę te swatche do pozostałych trzech, które mam na ręku. To jest K-Fluorescent. Nie wiem, czy tak widać. Może tak, o. O, i to jest najczęściej przeze mnie używany rozświetlacz, dlatego że on przyciemnia, ale nie za bardzo, tak? No, wszystko zależy od tego, jaką cerę mamy, ale on jest z kolei takim blaskiem, jakby to ująć. Słuchajcie, on nie jest, to nie jest blask zupełnie chłodny, to też nie jest szampański, to jest coś pomiędzy. Podczas gdy tutaj w tych poprzednich rozświetlaczach e, tych dwóch, no, dominują te e, pigmenty takie złotawe, nie? Ciepłe. Dobra, teraz mamy Campbellish. O, i teraz widać, że to jest kolejny e, rozświetlacz, tylko jak popatrzymy sobie na ten rozświetlacz, który tutaj mamy i ten, to ten jest dużo bardziej chłodny od tego i w paletkach też to widać, tak? Czyli ten ma więcej e, tonów takich chłodnawych, ten jest bardziej e, ciepły. No i ostatni to jest Crystallize. I Crystallize to nie jest taki typowy rozświetlacz, spróbuję go nałożyć.
Nie wiem, czy coś tu... Tak, widać ten rozświetlacz. I teraz to jest rozświetlacz, który nie daje jednolitej tafli. To są takie, słuchajcie, drobinki. On jest świetny do podkręcania makijażu, do dodawania, mieszania z tymi wszystkimi pozostałymi. Jako taki, wiecie, błysk na koniec. Kasia Kitulec w swoim, w swoich nagraniach pokazuje, że świetnie jest używać tego e, Crystallize, na przykład pod łukiem brwiowym, żeby sobie dokładnie tam jeszcze, wiecie, wyostrzyć. No i tak prezentuje się właśnie Glow Kitulca. Jest to naprawdę całkiem fajne spektrum, jeżeli chodzi o rozświetlenie. I co mogę na ten moment powiedzieć? Jeżeli mówimy o bladziochach, no to bladziochy mogą być rozczarowane tymi paletkami. Ja takim totalnym bladziochem nie jestem, więc znajduję tu coś dla siebie. Na pewno więcej z tych paletek będę korzystać w momencie, kiedy złapię trochę promieni słońca. Naprawdę fajne efekty można osiągnąć. Można osiągnąć idealną taflę, taką wiecie, niektórzy takiej tafli nie lubią, bo lubią delikatne rozświetlacze. I ja delikatne rozświetlacze też mam. Możecie tutaj zrobić efekt na imprezę, efekt na, na co dzień. Ja mam lekki makijaż, ale zobaczymy tutaj, co, co mi z tego wyjdzie. Natomiast rzeczywiście mimo wszystko, mimo tych dwóch paletek, ja mam jeszcze dwa inne rozświetlacze i one idealnie komponują się z tym, czego, yy, czego pragnę i co lubię, dlatego że ja uwielbiam z kolei rozświetlacze z, z tonacją delikatnego różu, bo róż dodaje mi, wiecie, takiej świeżości w makijażu i tego różu tutaj nie ma. Tutaj obijamy się o tony srebrzyste, o tony złote, o tonacje chłodne, ciepłe, ale nie ma tutaj nic z nutką fioletu, nie ma tutaj niczego z nutką różu. Fiolet jest dość ryzykowny, bo wszystkie rozświetlacze w kolorach fioletowych po prostu sprawiają, że jesteśmy sine. Ale jeżeli mówimy o różach, to, to fajnie jest połączyć na przykład delikatny, naprawdę bardzo delikatny odcień różu właśnie z rozświetlaczem złotym i, i czy z, z takim toperem mm, srebrnym, ale to nic, bo ja i tak z tych rozświetlaczy korzystam i mieszam je sobie z innymi rozświetlaczami i uzyskuję naprawdę genialny efekt. I zaczniemy, może spróbuję sobie wykonturować twarz właśnie tym najciemniejszym toperem, który się nazywa Camp Life. Camp Life tym. No zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Na szczęście jest wieczór, więc jak coś mi nie pyknie, to wiecie, to zaraz sobie to poprawię. Dobra, no i biorę czysty pędzelek, ściągam moje okulary. I teraz nie będę używać tego satynowego cienia, bo on jest trochę za ciemny i niestety obawiam się, że może mi tutaj co nieco przyciemnić, ale zaczynamy od najciemniejszego rozświetlacza i pod, nakładam go pod kość jarzmową. Nie mam lusterka, więc tak trochę wiecie, nie wiem, jak to będzie wyglądać. Będę posiłkować się tylko i wyłącznie dzisiaj moim telefonem. No, glow jest niesamowity.
Nigdy nie konturowałam się rozświetlaczami, ale powiem Wam, że jest, że jest całkiem spoko, spoko efekt. Ja w ogóle bez konturowania czy bez yy, różu wyglądam totalnie po prostu, wiecie, trupio. Ale to jest, ale widzicie, już tutaj chyba trochę za dużo nałożyłam. Trochę mi się plama porobiła, no ale dobra. Tutaj zrobiła mi się plamka, owszem, ale ogółem nie jest nieźle. Zawsze my możemy tu, słuchajcie, palcem, a ja wyczyściłam palce, to palcem trochę, wiecie, rozetrzeć. No, słuchajcie, ale to jest taki total glow, nie? No dobra. Jeszcze tutaj trochę sobie, wiecie, wykonturuję. Glow. Dobra, i teraz zastanawiam się, co tutaj wybrać. Kasia Kitulec bardzo często namawia do mieszania ze sobą tych dwóch rozświetlaczy. Dobra, mieszam te dwa. Wow, ale to się błyszczy. Kasia dała czadu. Kasieńko, ja się czuję jak milion monet. No, ekstra, widzicie tą taflę? Wow. Super. Chociaż niektórzy takiego rozświetlenia mogą nie lubić, ale ja chciałam zobaczyć, jak to wygląda, tak wiecie, całkiem na, na maksa. Sobie tu pomogę lusterkiem. Że też ja nie wpadłam. Mówię, że nie mam lusterka i nie wiem, czy sobie poradzę, a mam lusterko przed noskiem. Brawo ja. dziesięć punktów dla Gryffindoru. No minus. No, fajnie to się prezentuje, naprawdę. Chociaż ja dziko się czuję bez różu yy, i trochę mi tego brakuje, ale nie jest najgorzej. Dobra. No i teraz tak. Tym jaśniejszym z paletki toperowym Cave Fluorescent już jadę sobie tak całkiem, słuchajcie, yy, prawie że top. Znaczy całkiem top. Co robimy sobie tak? Wow, widzicie to, jaki to jest glow.
No, Kasia tu normalnie zrobiła nam glow na wypasie. A teraz pomyślcie, jak idziecie na imprezę i na przykład albo jest lato i chcecie całe ciało, wiecie, tak sobie ekstra wymodelować i podkręcić. Zobaczcie, co tu się dzieje. Wow. No, jest bosko. Teraz taka rada dla wszystkich osób, które mają niedoskonałości. Pamiętajcie, że jeżeli macie dużo kurzych łapek, zmarszczek albo jakąś wysypkę, to niestety, ale rozświetlacze nam to podkreślą, więc żeby tego uniknąć, albo dodawajmy rozświetlacze tylko w określonych miejscach, albo po prostu zadbajmy mocno o pielęgnację naszej skóry, w miarę możliwości starajmy się usunąć te niedoskonałości. Brońcie, Panie Boże, wyciskać. Nie wyciskamy, dbamy o naszą skórę. Bo tak naprawdę ja bym chciała tutaj jeszcze ten glow na nosek. Hmm. No i oczywiście tu, gdzie mam usteczka. Zobaczcie, jaki on jest mocny. Ja tu tylko pykam. Ale czad. Mega. Tak trochę, wiecie, omiotę tą twarz. Czubeczek nosa. Nie, ten rozświetlacz wzięłam. Ale gimmick. No i pędzelek mi się rozpadł, nie? To jest normalnie fatum dzisiaj jakieś. Dobra, jedziemy tym. Zobaczcie. Nie wiem, słuchajcie, na podglądzie tego nie widać, ale zrobiłam sobie małą brązową plamę tutaj. Okej. No nic. Dobra. Nie chcę tego robić za mocno, żeby nie odebrać tego całego glow tym polikom. No i została jeszcze jedna rzecz, którą chciałabym zrobić. I się zastanawiam, czy tego najmocniejszego glow nie dać tutaj w kącikach, bo on jest naprawdę niesamowity. Albo tutaj ten toperowy całkiem, ten taki e, drobinkowy, tak jak robi to Kasia Kitulec. A tutaj po prostu jeszcze jakiś taki, wiecie. Dobra, spróbujemy tak. Dobra, bieremy pędzelek i biorę ten e, rozświetlacz, który się nazywa Fluorescent, czyli ten, paletki e, toperowej. I nakładam go w roku. Posłużę się tym lustereczkiem trochę.
Fajnie wygląda. Naprawdę ekstra. Ja myślę, że on by w ogóle super wyglądał, gdybym ja tutaj nie miała tej strefy już przypudrowanej, tylko jeszcze byłoby to nałożone na przykład na coś mokrego, na jakiś mokry korektor albo na przykład N Y X Glitter Primera. Wow, no to jest Total Glow. Dobra, i zgodnie z obietnicą nakładam jeszcze e, ten cień taki e, Crystallize e, z paletki toperowej. Kasia Kitulec stosuje taki wachlarz, ale ja tego wachlarza nie mam, e, bo gdzieś go zaprzepaściłam. Zobaczymy, czy mi się uda. Mm, tak wiecie, on jest super, ale on mi odpada. Ja zrobię to po prostu, słuchajcie, paluchem. No i to ja rozumiem, dziewczyny. Wow, popatrzcie na to. Jeszcze tutaj. Tak wiecie, full wypas. Wow, i co wy na to? Zobaczcie, jaka różnica tu i tu. I teraz z drugiej strony, zobaczcie. Widzicie takie rumieneczki? I tutaj. Mega. Ja oczywiście sobie trochę to... No powiem Wam, że naprawdę Glow Kitulca to jest prawdziwy Glow Kitulca. Jestem niesamowicie zadowolona z, z tych paletek. Na początku nie rozumiałam, po co tyle rozświetlaczy. W pewnym sensie zawsze myślałam, że rozświetlacz to jest tam jeden, maks dwa kolory. Natomiast tutaj mamy ich sześć. Ale one spełniają swoją funkcję naprawdę ponad to, co wszyscy by może i sądzili. Uważam, że naprawdę Kasia Kitulec wy-, wykonała kawał dobrej roboty. Paletki nie dość, że wyglądają zjawiskowo, jak takie sztabeczki złota i jak się je rozpakowuje, to po prostu, wiecie, jest potrójna radość, bo nie dość, że tak, że to jest ładnie zapakowane w taką, w taki główny kartonik i w środku są takie dwie sztabeczki złota, to naprawdę człowiek się czuje o niebo bogatszy, a cena uważam, że jest naprawdę bardzo dobra, bo za obie paletki płacimy czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest naprawdę niedużo. Polecam je wszystkim dziewczynom.
E, Dla bladziochów może to nie będą idealne paletki, natomiast dla każdej osoby, która ma taką karnację jak ja, albo troszkę ciemniejszą, no to będzie coś, co, co warto mieć przy sobie. Ja wiem, że teraz jest moda na troszeczkę bardziej stonowany blask, ale naprawdę fajnie mieć e, w swojej kosmetyczce e, Glow Kitulca. Zalinkuję tutaj Kasię, abyście mogli zobaczyć, kto to w ogóle jest. A jest to naprawdę rewelacyjna, fajna, przesympatyczna babka. Miło się ogląda, więc serdecznie polecam jej kanał. No i co? Do następnego razu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się cieplutko, tym bardziej, że jest okres kwarantanny. Dbajcie o siebie, ja trzymam za Was kciuki. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania, dajcie znać. I jeszcze jedna taka mała uwaga. Pamiętajcie, że wszystko, o czym tutaj mówię, mówię w stosunku do tego, co ja wypróbowałam i co mi odpowiada. Możliwe, że któraś z tych paletek Wam nie będzie odpowiadać, ale to nie znaczy, że sam produkt w sobie jest niedobry. Często tak się zdarza, że w ciągu roku nasza twarz zmienia kolor, ponieważ stajemy się wraz z nadejściem zimy coraz bledsi, ale to nie jest wina produktu, tylko no, wina tego, że nasza skóra się zmienia. Więc jeżeli chodzi o sam produkt, jest naprawdę bardzo dobry, fajnie się trzyma cały dzień i fajnie wygląda. Natomiast czy jest to dla Was, to wszystko zależy od tego, jaką macie skórę, no i jaką macie potrzebę. Jeżeli lubicie błyszczeć, tak jak ja, to Glow Kitulca specjalnie jest stworzony dla Was. Trzymajcie się, pa pa!